Witam serdecznie w kolejnym odcinku Tape is Cool. Dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić bidon, pojemnik na napój. Nasz pojemniczek wygląda w ten sposób, że ma element, oczywiście mamy napój, mamy element ściągany, żeby nam ten napój nie wypadł, mocowany, wiązany sznureczkiem. No i mamy miejsce jeszcze na karabińczyku, że możemy sobie to przypiąć do plecaka, do torby, w zależności gdzie idziemy. Do paska może być trochę niewygodnie, ale w każdym razie na pewno się przydaje, jeżeli będziemy gdzieś podróżować do lasu, do szkoły. W ten sposób. Czego będziemy potrzebować? Materiały potrzebne do wykonania naszego bidonu to skrawek materiału na kołnierzyk, sznurek do trzymania. Dziurkaczem zrobimy dziurki, żeby przewlec sznurek. Oczywiście puste korty po naszych taśmach. No jeżeli już coś robiliście, to powinniście mieć dużo. Pamiętajcie, nie wyrzucać ich, bo się przydadzą. A oczywiście karabińczyk do zapięcia, standardowo nożyczki, nożyk, no i nasza kreatywna taśma. Także zaczynamy od tego, co już widzieliście na odcinku, chociażby z przybornikiem, czy też ze skarbonką. Wytniemy sobie z naszego opakowania spód na nasz bidon, żeby nam napoik czasem nie wypadł. No oczywiście go później obkleimy. Ok, mamy odrysowane kółeczko od naszego kortu i lecimy z nożyczkami. Sobie niepotrzebną część pudełka oderwę, bo mi będzie przeszkadzała w wycinaniu. Ok, my sobie wymyśliliśmy, że nasza podstawa bidonu będzie złota, a kołnierzyk sobie zrobimy z naszej taśmy Panter. Wersja turystyczna. Więc obklejamy kółko, przykładamy kort.
No tutaj na pewno musimy się bardziej postarać, żeby to wszystko dobrze doszło, bo to będzie podstawa bidoniku, żeby ten napój nam nie wypadł, także radziłbym się przyłożyć. Także należałoby się przyłożyć. Oczywiście nadmiar taśmy standardowo odcinamy za pomocą nożyka. Ok. I odrywamy pozostałości. Mamy podstawę. I jedziemy dalej. Teraz tak, ja będę chciał zrobić w ten sposób, że nasz sznurek, który przymocujemy do karabińczyka, zamontujemy sobie, zakleimy to taśmą, że będzie wyglądało to mniej więcej w ten sposób. Już nałożymy taśmę na taśmę i to podkleimy tutaj, a tutaj będzie karabińczyk. Tylko najpierw, żeby już złapać całą budowlę, no to sobie delikatnie tylko podkleimy korciki, a później będziemy łapać razem ze sznurkiem. Także tylko po kawałku taśmy. Nie obklejamy całości, żeby nam się po prostu trzymało na razie. A jak sobie już umiejscowimy sznureczek, to będziemy się bawić dalej. Tutaj górę sobie jednak obkleimy w całości taśmą. Sznureczek zaczniemy na tej wysokości, żebyśmy później sobie mogli nasz kołnierzyk przymocować, także będziemy musieli, potrzebujemy wolnego miejsca. Także górę jednak obklejamy. I od razu miejsce łączenia tak samo.
No, w takim kolorze to nam będzie praktycznie przypominało puchar. Ok. Teraz, co musimy zrobić? Musimy wymierzyć nasze sznureczki i przymocować je do naszego karabińczyka. Oczywiście to zależy od Was, na jakiej wysokości chcecie, żeby to wisiało. My to zrobimy stosunkowo tak. Wydaje mi się, że taka wysokość będzie dosyć w porządku. Ok, tniemy sobie dwa sznureczki, będą na krzyż. Gra. Chwileczkę, sznureczek mi upadł. Dobra, mamy. Na razie położymy na boku. I co musimy zrobić? Na pewno przełożymy karabińczyk przez dwa sznurki. Będą się krzyżowały. I teraz tak samo. Taśma pomocnicza. Weźmy sobie nawet kilka kawałków, to wtedy w dwóch miejscach złapiemy sznurek, żeby on był w miarę równo prosto, żeby tego nie było widać. Ok, jak to będzie wyglądało? Powiedzmy w ten sposób, dobra. Czy tak. Łapiemy sobie, no najlepiej się odwzorować tutaj na łączeniu naszych kortów, co widać. Od tego zaczniemy. To będzie wysokość naszego. Tutaj to przykleimy. Dobra. Mamy raz. Mamy raz i dajemy jeszcze drugi na wzmocnienie i pamiętajmy o tym, żeby ten sznureczek był prosto. Dobra. Teraz staramy się go ułożyć centralnie po drugiej stronie, czyli to był akurat ten.
Druga strona. Ok, tutaj tak samo z wysokością, czyli od pierwszego kortu zaczynamy. Doklejamy. I jeszcze jeden pasek złapiemy i dokleimy. To na razie wygląda w ten sposób, ale zaraz to wszystko objedziemy taśmą. No i jeszcze dwa sznureczki. Tak samo. Traktujemy je mniej więcej po środku i podklejamy. Wiadomo, że super prosto nam to nie wyjdzie, no ale staramy się chociaż spróbować. No tutaj trochę za wysoko. Pamiętajmy, że musimy sobie zostawić miejsce na podklejenie kołnierzyka. Dobra, jeszcze jeden kawałek taśmy się przyda. I ostatni element, sznurek do kortu na tej wysokości. Podklejamy taśmą. I jeszcze raz. OK. Trzymanie wygląda mniej więcej w ten sposób. No i całość obkleimy teraz naszą złotą taśmą. OK. I ostatnia część.
Ok. Bidonik wygląda w ten sposób. No, niektórzy, jeżeli by chcieli, mogliby na tym poprzestać i zostawić sobie tylko w takiej formie. No ale oczywiście, że my jesteśmy kreatywni, to chcemy osiągnąć zupełnie coś innego. To na razie odstawiamy i zajmujemy się następnym etapem. Tutaj użyjemy sobie do tego celu materiału. Najpierw wymierzymy sobie szerokość naszego kołnierzyka, czyli najlepiej od kortu odmierzymy, jaką ilość materiału będziemy potrzebować. Oczywiście możemy sobie troszeczkę zostawić dla podcięcia, wyregulowania. Dobra, będzie to mniej więcej tyle. Ok. Oj. Dobra, dało radę. No i co? To, co najlepiej umiecie robić, to obklejamy to wszystko. Wyprostujemy sobie materiał, żeby nam się nie zaginał. I bierzemy taśmę Panter. Ok. I obklejamy sobie nasz kołnierzyk. U góry zostawiamy dosyć sporą zakładkę, żeby obramowanie było i żebyśmy mogli zrobić dziurki. Dobra. Ciach. Od razu wykonamy zakładeczkę. Dobra. Chyba starczy. No i standardowo obklejanie. No i tutaj pod spodem musimy zostawić troszeczkę miejsca, żeby i taśmy, żebyśmy mogli przykleić naszego bidoniku. Także, tak jak tu widać, tą część przykleimy do spodu. Czyli tak resztki taśmy z boku odcinamy. Dobra. Dobra. I teraz jak już mamy jeszcze nieprzymocowany nasz kołnierzyk, to wykonamy sobie w nim dziurki. Wykorzystujemy do tego celu dziurkacz. Najpierw zaczniemy od brzegów. Zostawiamy troszeczkę miejsca, później na zakładkę. Tu zrobimy po dwie i jeszcze na środeczku Sądzę, że nam starczy. Celujemy w dziurkę, żeby była po środku. Ok. I jeszcze będzie tutaj jedną dorzucimy. Dobra. Ok. Dziurki, jak widać, są w miarę równomiernie. I podkleimy sobie nasz kołnierzyk do naszego bidonu. Ok. Sznurek opuścimy na dół, żeby nam nie przeszkadzał. Możemy to dosyć dobrze napiąć. Ok, gra. Całość podkleimy tutaj taśmą, żeby było dobrze. Końcówkę sobie z jednej strony przytniemy, żeby było estetycznie. I zaklejamy. Dobra. Ok, akurat panterka ma to do siebie, że w sumie nie widać połączenia na wzorze. No i co? Pozostaje nam jeszcze tylko przewlec sobie sznureczek przez dziurki. No jeżeli macie troszeczkę bardziej pasujący kolorystycznie, to możecie go użyć. Ja akurat miałem taki. Nie wyrzuciłem, zostawiłem i użyłem. No i tutaj pewien błąd matematyczny się wkradł, ale spokojnie. Dorobimy sobie dziureczkę jeszcze od razu. Ok. I przepleciemy.
W porządku. Teraz wypadałoby troszeczkę podciąć nasz kołnierzyk. No sądzę, że tyle nam w zupełności wystarczy tego sznurka na zrobienie kokardki i zapięcie go. Teraz zobaczymy, jak to działa. Bierzemy z naszego starego bidoniku nasz napój. Wkładamy do całkiem nowego. Wiążemy sobie i możemy iść na przygodę. Przypiąć sobie to do plecaka, do spodni, czy ewentualnie komuś do plecaka, niech nam nosi, nie będziemy dźwigać. Może się nie zorientuje. No i co? Wykonaliśmy to z naszych starych kortów, kawałka materiału, trochę sznurka. Pamiętajcie, bądźcie kreatywni. Oglądajcie nas, ja się napiję. Już się troszeczkę zmęczyłem. Na razie.